Przyssawka WERTEC, model WTPP200S, średnica gumy 21 cm, waga przyssawki 1,10 kg, czyli jedna z najciężejszych przyssawek tych okrągłych, a to dlatego, że uchwyty wykonane są z metalu, rączka powlekana gumą. Przyssawka nie jest to wersja automatyczna, jest to wersja na zasadzie włącz i wyłącz. Udźwig tej przyssawki według producenta 180 kg. W zestawie przyssawka, walizka, ładowarka i dwa tego typu akumulatory. Cena tej przyssawki 449 zł w naszym sklepie internetowym. Płytka na testy 15 kg, gryz 2 cm, 30 na 120, struktura drewna. No to test. Ta przyssawka nie ma manometru, więc po włączeniu i napompowaniu niech ona jest cały czas włączona na czas transportu. Jeżeli jesteś glazurnikiem, interesuje Cię świat narzędzi glazurniczych, chcesz być z nowościami na bieżąco, zapraszam do obserwowania naszego profilu. Jesteśmy na YouTubie, można zasubskrybować nasz kanał. Jesteśmy również na Facebooku i na TikToku.